On occasion, I look into the sky, thoughts racing, I'm pacing, just wondering why. But I was raised on the pavement to move with my pride, so I'm patiently waiting to move on my time. I see these magazines, these actors on the screens, these dreams that I'm having of these rappers on the wall. So I'm backpacking, rapping C Ds, just to rap on T V, trying to give it my all till I fall.
Witam Państwa, Dariusz Szpakowski, razem ze mną na komentatorskim stanowisku Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy wspólnie na spotkanie pucharowe, które zapowiada się naprawdę interesująco.
Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Jestem Rocan Pol, to jest gra FIFA czternaście i mecz z Interem Mediolan, mojej drużyny Podbeskidzie Bielsko Biała, najgorszej drużyny w FIFA czternaście z polskiej ligi.
Nie wiem, czy Inter zakochał za techniką Inter został zmuszony do zmiany nazwy klubu na Ambrosiano.
To w zasadzie jest drugi sezon.
Klucze piłce internacjonalistycznie, a to kojarzyło się faszystom z komunistami.
Pierwszy sezon już rozegrałem, to jest drugi sezon, drugi odcinek z mojej kariery. Nie usłyszycie mojego komentarza tu w tym meczu, dlatego że ja ten mecz rozegrałem wcześniej.
Do swej właściwej nazwy Inter powrócił w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku.
Wy zobaczcie sobie, jak to wyglądało. Mecz myślę, że jest wart uwagi, więc zachęcam do oglądania. A już się wyciszam, zostawiam was ze Szpakowskim, Szaronowiczem i FIFA czternaście.
No i zaczynają, mamy nadzieję na dziewięćdziesiąt minut doskonałego futbolu. Ależ walka o piłkę. Dośrodkował, no i piłka wyszła poza pole gry. Inter Mediolan rozpocznie od rzutu rożnego. Źle wykonany rzut rożny, przeciwnik przejmuje piłkę. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Dobra próba prostopadłego podania, ale nie do końca, przejmują rywale. Kapitalna wrzutka! Malinowski! No w tej akcji do szczęścia zabrakło mu kilku centymetrów.
Tak, wyskoczył wysoko, ale to nie wystarczyło.
Belfodil. Próbował, ale nie udało się. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Ranocchia. Przejęli piłkę. Malinowski. Świetne wejście na skrzydle. Telichowski. Złe podanie i strata w środku pola. I po odbiorze strata piłki. Już blisko pola karnego. Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka. Czy to uderzenie w stronę bramki? Jak on to zrobił? Kapitalnie obronił. Telichowski. Chrapek. No, świetnie go ograł. Czy oddaje strzał? Obronił, ale jest szansa na dobitkę. Brawo, ładnie podał. Ale ślicznie uderzył. Telichowski. No, nie mogę się już doczekać, żeby zobaczyć jego w akcji.
Temu graczowi nie wystarczy czekać na przeciwnika. Często szuka ich sam.
Ładnie wymieniają podania.
Zakręcił teraz obrońcą.
Świetnie teraz udaremnił próbę przedarcia się napastnika. Chrapek. No, z tego miejsca można strzelać. Wspaniała wrzutka. Niedokładne dogranie i piłka w posiadaniu obrony. Czy to wykorzysta? Szaleńczo atakuje obrońca. Guarin. Zagranie głową, ależ się teraz popisał refleksem. Świetnie wyłapał. Rezultat do przerwy zero zero. Ciekaw jestem, co da im ten remis, jaki mamy po pierwszej połowie w tym turnieju.
Oczywiście muszą zagrać w drugiej części meczu zdecydowanie inaczej, dlatego że ta sytuacja niczego nie rozstrzyga.
Zaczęli. Druga połowa rozpoczęta. Chrapek. Wymiana podań między dwójką graczy. Kuzmanowicz. Guarin. Malinowski. Akcja zatrzymana. Naciskany przez obrońcę, wychodzi z piłką za linię. Kuzmanowicz. Chrapek. Dobra pozycja do oddania strzału. Ależ popis umiejętności. Bramkarz będzie mu wdzięczny. Ponad przeciwnikiem wykonującym wślizg. Brawo. Udana pułapka offside'owa. Dobra wymiana podań.
Malinowski. Czy to wykorzysta? Jest szansa. Piękny gol. No myślę, że ich prowadzenie zszokowało przeciwników, ale też i nas.
To niewiarygodne. Wszyscy są na stadionie zaskoczeni, ale teraz cieszą się z tej bramki i będą prowadzić. Znakomite dośrodkowanie, prosto do napastnika. Brawo!
Malinowski. Piłka opuściła boisko i rozpocznie bramkarz. Druga połowa, coraz mniej czasu do końca, zespół przegrywa. Trener dokonuje słusznej zmiany, wprowadzając nowego gracza, który może ożywi grę. Wspaniała atmosfera w drużynie, jak i na trybunach.
Grają rzeczywiście znakomicie. Dzień szczęśliwości dla kibiców.
Czy utrzyma się przy piłce? Telichowski. Malinowski. Telichowski. No, zupełnie jakby byli na treningu. Kapitalne wymiany piłek. Malinowski. Ależ podanie jest okazja. Daleko wybijają. Blisko pole karne. Dobre przejęcie na skrzydle. Chrapek. Przeciwnicy przejmują piłkę.
Malinowski. Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał. Mamy rzut rożny. Równoczesna zmiana w obu drużynach. Czy dobra okazja? Obok bramki. Przed nami statystyka dotycząca strzałów na bramkę. Niecelnie, niedokładnie i będzie aut dla rywali. Belfodil. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Skuteczna obrona i wypycha rywala z piłką na aut. Rapek. Czy to wykorzysta? Strzela! Obronił, ale jest szansa na dobitkę.
Ależ końcówka tego spotkania, kibice szaleją.
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczne momenty.
Dobrze, uwolnił się spod opieki. No, umiejętnie przejął teraz obrońca. Czy to wykorzysta? Uderzenie? To była ta szansa na remis!
Jeżeli chcą wygrać albo zremisować, muszą wykorzystywać takie okazje. Powinien był zdecydowanie lepiej przyłożyć się do tego uderzenia.
Jest dobrze ustawiony, czeka tylko na podanie. Faul ewidentny, sędzia przerywa grę. Będzie rzut wolny, ale czy tylko na tym się zakończy? No tak, ewidentny faul. Jeśli ktoś miał jakieś wątpliwości, to ta powtórka je rozwiała.
Zamiast piłkę kopnął w nogi przeciwnika. Sędzia nie mógł tego nie odgwizdać.
Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać. Konieczny. Telichowski. jeden do zera. Tak kończy się ten mecz. Skromne zwycięstwo, ale wygrana. Wynik mówi sam za siebie. Dobra gra zarówno w ataku, jak i obronie.
Masz rację, to na pewno zasługa dobrej taktyki, ale i słabszej formy przeciwnika.
Mecz komentowali dla Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Dziękujemy bardzo za uwagę.
On occasion, I look into the sky, thoughts racing, I'm pacing, just wondering why. But I was raised on the pavement to move with my pride, so I'm patiently waiting to move on my time. I see these magazines, these actors on the screens, these dreams that I'm having of these rappers on the wall. So I'm backpacking, rapping C Ds, just to rap on T V, trying to give it my all till I fall. You ever